Jest jeszcze ktoś inny poza małą świętą Teresą, kto kroczył drogą maryjną, kto był jej szaleńcem. Postać wielu nam znana, nawet jeszcze bliska. Niektórzy mieli nawet możliwość oglądania własnymi oczyma tej postaci. To kardynał Stefan Wyszyński, prymas Tysiąclecia. To było podczas jego uwięzienia w Stoczku. Oto tak modlił się do Matki Bożej. Oddaję się Tobie, Maryjo, całkowicie w niewolę, a jako Twój niewolnik poświęcam Ci ciało i duszę moją, dobra wewnętrzne i zewnętrzne, nawet wartość dobrych uczynków moich, zarówno przeszłych, jak obecnych i przyszłych, pozostawiając Ci całkowite i zupełne prawo rozporządzania mną i wszystkim bez wyjątku, co do mnie należy, według Twego upodobania, ku większej chwale Boga w czasie i w wieczności. Pragnę przez Ciebie, z Tobą, w Tobie i dla Ciebie stać się niewolnikiem całkowitym Syna Twojego, któremu Ty, o Matko, oddaj mnie w niewolę, jak ja Tobie oddałem się w niewolę. Wszystko, cokolwiek czynić będę, przez Twoje ręce niepokalane, pośredniczko łask wszelkich, oddaję ku chwale Trójcy Świętej. Soli Deo. Kiedy mówimy dziś o tym, że trzeba nam kroczyć przez życie z Maryją, to wprost nie mogę nie przypomnieć tego aktu osobistego oddania się Matce Najświętszej kardynała Wyszyńskiego. Aktu oddania się jej w niewolę. Bo jeżeli już mamy iść z Matką Bożą, to trzeba iść z nią na całego. To trzeba iść do końca. A jeśli do końca, to jako niewolnik. Niewolnik Matki Bożej.
Dobrze wiemy, kto to jest niewolnik. Niewolnik to jest własność Pana pod każdym względem. Pod każdym względem. Nie posiada osobowości prawnej. To jest rzecz. Mówiono w starożytności żywe narzędzie. I rozróżniano, bardzo subtelnie rozróżniano, co innego sługa, poddany, a co innego niewolnik. Niewolnik był kimś niżej postawionym niż sługa, niż poddany. Ktoś gorszy, niższy od sługi. Jeszcze w czasach nawet wczesnego średniowiecza odróżniano poddanego od niewolnika. Były to dwie różne warstwy społeczne. Dlaczego więc dziś mówimy o niewoli u Maryi? Dlaczego mamy być jej niewolnikami? Dlaczego przypominamy sobie ten akt oddania się w niewolę Prymasa Tysiąclecia? Oddaję się Tobie, Maryjo, całkowicie w niewolę, a jako Twój niewolnik poświęcam Ci ciało i duszę moją. Wszystko poświęcam. Kompletnie wszystko. Z tą prośbą, abyś Ty uczyniła mnie niewolnikiem Syna swego. Dlaczego mamy być niewolnikiem Maryi? Bo niewola, w jaką oddała się Maryja Bogu, łączy się z macierzyństwem Maryi. Postawa Maryi w momencie, gdy zaczyna być matką Syna Bożego, gdy zaczyna Go nosić w swoim łonie, jest postawą niewolnicy pańskiej. Maryja wypowiada te znane nam słowa: oto ja, niewolnica pańska. W polskim tłumaczeniu mamy słowo służebnica pańska. Zwracano jednak już uwagę na to, że nie jest to tłumaczenie szczęśliwe. Na przykład w tłumaczeniu hiszpańskim Pisma Świętego jest wyraźnie użyte słowo niewolnica pańska. Co to znaczy?
To znaczy, że Maryja jest całkowicie wolna, wolna od wszelkich zniewoleń, od wszelkich bożków, od wszelkich podpórek. Wolna, bo nie posiada żadnych praw. Nie musi o nic zabiegać, o nic walczyć, na nic liczyć. Jest więc otwarta na wolę Pana. Jego wola staje się jej wolą. Tę wolę chce spełniać. Niewola Maryi łączy się więc z jej macierzyństwem, to znaczy z jej otwarciem na Boga, na przyjęcie Jego woli. I tak naprawdę, jeśli spojrzymy dogłębnie na problem realizacji woli Bożej w naszym życiu, to nie jesteśmy w stanie tej woli przyjąć tak długo, jak długo nie oddamy się w niewolę Matce Bożej. Bo zawsze będziemy szukać jakiejś podpórki, czy to drugiego człowieka, czy środowiska, czy opinii ludzkiej. Czy będziemy się próbowali oprzeć na własnym rozumie, pamięci, uczuciu, wyobraźni. Tak długo będziemy szukali, aż nie oddamy się w niewolę Matce Bożej. Prymas Tysiąclecia, który jest jakimś heroldem tego niewolnictwa Matce Bożej, mówił w roku 1960 w Warszawie do kapłanów stolicy takie słowa. Mówił, że oddanie się Matce Bożej jest aktem sprawiedliwości, któremu musi stać się zadość. Jest aktem sprawiedliwości, a więc to nie jest jakiś gest z naszej strony. Temu musi stać się zadość, mówi prymas tak, to jest najszlachetniejsze naśladowanie samego Boga, który oddał Maryi Syna swego Jezusa, a Jezus swych apostołów w osobie Jana. Tak, Bóg oddał Maryi Jezusa. Jezus oddał Maryi apostołów.
Wniosek prosty. My też musimy oddać się Matce Bożej. To jest akt sprawiedliwości. Niewola u Matki Bożej. Jeżeli oczywiście chcemy, by Jezus w nas zamieszkał. Jeżeli chcemy, by On i tylko On królował w naszym sercu. Jeżeli tego chcemy tak do końca, zdecydowanie, dogłębnie, musimy oddać się w niewolę Matce Bożej. Prymas Tysiąclecia oddał się w niewolę Matce Bożej nie tylko w Stoczku Warmińskim, nie tylko podczas swego więzienia. Ten akt oddania się ponawiał do końca swego życia, przez całe swoje pasterzowanie. Na Jasnej Górze 25 sierpnia 60 roku modlił się. Oddajemy się wszyscy Tobie całkowicie na własność, na pełną służbę z duszą i ciałem, umysłem, wolą i sercem. Już nie chcemy mieć nic swojego i nic dla siebie. Dlaczego nam tak trudno oddać się w niewolę Matce Bożej? Bo niewolnictwo możliwe jest tylko wówczas, gdy mamy postawę dziecka. W poprzednich latach tak dużo mówiliśmy o dziecięctwie Bożym. To wszystko prowadziło właśnie do tego momentu, do niewolnictwa Matce Bożej. Ono jest możliwe tylko wtedy, gdy jesteśmy dzieckiem. Dziecko to jest ktoś bezradny. To znaczy ktoś, kto sobie nic nie przypisuje. Nic, kompletnie nic. Nic nie ma, żadnych dóbr, ani materialnych, ani duchowych, ani w rzeczywistości, ani w marzeniach. Nic, nic i jeszcze raz nic. Dziecko sobie nic nie przypisuje, jest całkowicie bezradne.
Ale nie tylko. Dziecko to jest ktoś, kto całkowicie ufa. Ktoś, kto odkrył i uwierzył, że Bóg jest miłością. Jest obok niego, obok dziecka osoba, która jest miłością. I dziecko się rzuca w ramiona miłości. Zawsze się będzie rzucać w ramiona kochającej matki, kochającego ojca. Dziecko więc to jest ktoś, kto całkowicie zaufał. Zaufał, że Bóg jest miłością, że Bóg jest źródłem wszelkiego dobra. Dziecko więc może się bez trudu stać niewolnikiem. To dla niego rzecz normalna. To niewolnictwo jest niezmiernie ważne. Niezmiernie ważne dlatego, że właściwie bez niego nasze apostolstwo będzie zawsze kulało. Nie będziemy zdolni podjąć ofiary za zbawienie bliźniego. Bez niewolnictwa nie będziemy zdolni cierpieć za bliźniego, o jego zbawienie, o jego nawrócenie, o jego szczęście wieczne. Niewolnik, rzecz Pana, może być przecież nawet oskarżony o coś, w czym nie sprzeniewierzył się swemu Panu. Niewolnik może być nawet skazany za cudze zło. Słyszeliśmy dziś o świętej Tereni. A przecież mała święta Terenia cierpiała. I to jak cierpiała? Mowa była o tym przed chwilą. Ale to było cierpienie za grzeszników. A więc jej cierpienia nie były związane z jej osobistym grzechem. To były cierpienia za kogoś, dla kogoś. To była więc niewola. Nigdy nie potrafimy ofiarować się za drugiego człowieka, jeśli nie będziemy niewolnikami.
Oczywiście, najpełniej to niewolnictwo zostało wyrażone w życiu Maryi. Święty Maksymilian Kolbe nazywa ją współodkupicielką. Co to znaczy? Co to znaczy współodkupicielka? To znaczy, że Bóg obdarzył ją jako niewolnicę pańską naszymi grzechami. To znaczy, że ona doznała udręk wynikających z ciężaru naszych grzechów. Sama była niepokalanie poczęta, bez grzechu. Wiele razy mówiliśmy już o tym, że Bóg nie szczędził Maryi prób wiary. Wskazywaliśmy na narodzenie Syna Bożego. Jakie to było trudne dla niej, odepchnięta, wzgardzona. Syn Boży rodzi się w stajni, sama zostawiona. Ciężar porodu. Ciężar nie tyle w tym wypadku fizyczny, co przede wszystkim psychiczny. Odtrącenie, wzgardzenie, zostawienie samemu. Narodzenie Syna Bożego to jest dla Maryi ciężar samotności, ciężar pogardy, jaką doznała, ciężar wyrzucenia na margines, gdzieś tam w stajni między bydlęty, poza życiem ludzkim nie liczy się. Ciężar zmiażdżenia, poniżenia. Znalezienie Jezusa w świątyni to kolejny ciężar dla Maryi. Jej własny syn udziela jej publicznego napomnienia. Czyż nie wiedzieliście, że w domu mego Ojca być winienem? To tak jakby powiedział Matce Bożej, opieka Twoja jest mi niepotrzebna. Ona zatroskana wraca po 3 dniach szukania, mówi: synu, z bólem serca szukaliśmy Ciebie. A syn się nie rzuca w ramiona, nie woła: dziękuję Ci, matko. Odpowiada ripostą: nie wiedziałaś, że w domu ojca mego być winienem? To znaczy zbłądziłaś. Myślę, że Matka Boża musiała się wtedy czuć strasznie niepotrzebna.
No i wreszcie śmierć krzyżowa, gdzie matka patrzy na konanie swego syna, na straszne tortury, co się musiało kryć w jej sercu. Matka bolejąca, pieta, mówimy o niej. To wszystko był ciężar naszych grzechów. Ona nie zawiniła nic. Ona się współofiarowała. Tylko sługa niewolnik może cierpieć za grzechy innych. Tylko sługa niewolnik może być naprawdę apostołem. Tylko sługa niewolnik może ofiarować siebie i postawić na ostatnim miejscu. Kiedy tak dziś mówimy o tym niewolnictwie Matki Bożej, to trzeba właściwie przypomnieć ten fakt, że jako naród zostaliśmy oddani Matce Bożej w niewolę. Uczynił to prymas tysiąclecia. A więc właściwie nie czynimy nic wielkiego, nic heroicznego. Po prostu jakby indywidualnie, osobiście ponawiamy ten akt oddania, aktualizujemy go w swoim życiu. Kiedy prymas tysiąclecia miał oddać cały naród w niewolę Matce Bożej, to w homiliach poprzedzających to wydarzenie tak mówił: Dzieci najmilsze, nie mam na tej ziemi nic droższego jak was. Wy jesteście mi najdrożsi. Chociaż żyje jeszcze mój ojciec staruszek, ale muszę powiedzieć, że silniejsze więzy wiążą mnie z wami niż z nim. Bo z nim wiąże mnie więź krwi, a z wami wiara. No to tak na marginesie rachunek sumienia nad naszymi więzami rodzinnymi, koleżeńskimi, siostrzanymi, przyjacielskimi. Co jest dla nas ważniejsze? Więź krwi czy więź wiary? Tak na marginesie. I mówi dalej kardynał Wyszyński: jedna wiara, jeden chrzest, wspólny sakrament ciała i krwi Chrystusowej, wspólna łaska Boża, miłość nadprzyrodzona i nadzieja, która do Boga prowadzi. To nas wiąże.
Nie z waszej woli, ale z woli Bożej zostałem waszym pasterzem. Nie ja siebie wybrałem, tylko Bóg chciał, abym był waszym pasterzem. Znam siebie dobrze i wiem, że nie umiem być dobrym pasterzem. Ale również wiem, że aby być dobrym pasterzem, aby dać wam to, co jest potrzebne, należy być naprawdę świętym. Nie stać mnie na to dla ludzkiej ułomności. Możemy podziwiać pokorę prymasa. I dlatego czuję tym większą odpowiedzialność za was. Gdy mam tyle lęków i niepokoju wobec ogromu odpowiedzialności, gdzie znajdę spokój, jak nie w ufnym i pokornym oddaniu was wszystkich Matce Boga? Wybaczcie, że nie pytam was, czy chcecie, czy nie chcecie, ale z prostotą i ufnością oddaję was Matce najlepszej i najzamożniejszej. Jedno wam przypomnę. Chrystus nie pytał Jana, czy chce być oddany Matce. Wybaczcie więc, że i ja nie naśladuję ludzi, którzy pytają, chociaż was szanuję i kocham każdego z was. Właśnie dlatego, że was kocham, nie pytam o przyzwolenie, tylko was oddaję Matce. Oddaję was w najlepsze macierzyńskie dłonie Matki Boga i człowieka i Matki naszej Maryi. A więc jesteśmy już jakoś oddani. Jesteśmy już niewolnikami. Problem teraz polega tylko na tym, aby to zaktualizować w swoim osobistym życiu. Aby to chcieć indywidualnie w sercu swoim. Wybiła godzina 8 na zegarze. Kościelny będzie zaraz chciał zamykać drzwi. Musi starczyć tyle. Chociaż jeszcze przydałoby się parę słów powiedzieć, ale